Widzowie, jeszcze szybciutko przed odcinkiem chcę wam powiedzieć, że w dzisiejszym odcinku zrobimy superencki challenge. Ale w sumie mam do was jedno pytanie. Co jest najważniejsze w Bedwarsach? Oczywiście, że łóżeczko i w dzisiejszym filmiku, widzowie, będziemy robili największą zabudowę łóżka na świecie, więc oglądajcie do samego końca. Nigdy nie oglądaj filmu do połowy, bo nie zobaczysz największej zabudowy na świecie. A teraz zapraszam do oglądania, bo film wyszedł super, więc oglądaj do samego końca. Witam wszystkich bardzo serdecznie, widzowie, gramy dzisiaj w Bedwarsy, ale to nie zwykły odcineczek z Bedwarsów. Nie mam też strupaka, pewnie się zapytacie dlaczego, bo w dzisiejszym filmiku, widzowie, będziemy robili największą zabudowę łóżka. Po prostu będzie tak duża zabudowa łóżka, że nikt się tego nie będzie, gościu, spodziewał, więc nałóżmy sobie już drewienko. Widzowie, ten film może być najdłuższym filmem na moim kanale, więc no, zobaczymy, jak on się przyjmie. Ja, widzowie, będę budował ciągle łóżeczko, jak po prostu, <laughs> jak tylko mogę. Najpierw drewienko. O Jezus, dobra. Teraz tak. Oj, dobra. I widzowie, kupujemy dalsze rzeczy. Niestety mam tutaj zmienione i mi dwójka teraz nie działa. Nieważne. Dobra, teraz obudujemy go tutaj. Mam na R dwójkę. Kupujemy teraz, widzowie, wełniankę, czyli teraz obudowujemy wełnianką i, widzowie, chcemy dodążyć do celu, żeby to łóżeczko miało największą zabudowę w ogóle na świecie. Wiecie co? Mamy szczęście, bo pinga nie ma, aqua do mnie nie leci, więc no, trafiłem chyba na jakąś git totalnie areneczkę. Więc tutaj, dobra, szybciuteńko. I teraz bym położył, widzowie, endstone. Zobaczymy, ile endstone kosztuje. Endstone kosztuje 24 z żelaza, więc będziemy musieli sobie tutaj trochę nazbierać. A jak wam się podobają takie filmiki, to zostawcie łapeczkę w górę, subujcie kanał tam na dole, o. I będzie przyjemnie, widzowie. Dobra, mek, mek, mek. Oj, oni się tam nieźle klepią. Mam nadzieję, że Aqua wygra tą walkę z żółtym. <clears throat> Wtedy będę mógł na spokojnie rozbudowywać moją bazę. Nie mam pojęcia, ile ten odcinek będzie trwał. Naprawdę, to może być najdłuższy zdecydowanie film na moim kanale. Chyba błąd, że teraz kładę endstone'a, tylko dlatego, że potrzebowałem iść po prostu na diamenty, żeby endstone mi leciał szybciej, więc za chwilę wybierzemy się na diamenciki. Kupimy sobie piecyk, żeby ten endstone mi leciał szybko. Dobra, Aqua wygrał walkę z Yellowem, bo Yellow już stracił beda. Okej, mega szybko się dobudowałem tutaj na diamenciki i oj, Aqua, dobra, widzowie, będziemy musieli zniszczyć Aquę, ale też widzę, że czerwonego, kurde, źle się robi. Kurde, jeszcze klikam czat niepotrzebnie, dobra. Okej. Dobra, no spadł, ale ja też straciłem 4 diamenty. Po mnie jeszcze tutaj Aqua się wybiera, więc naprawdę... <clears throat> Oj, nie musi być tak kolorowo, widzowie.
Nie wiem, kogo powinienem rozwalić. Dobra, widzowie, musimy rozwalić tutaj tego czerwonego. Nie zwracajcie uwagi, telefon mi tutaj dzwonił. Nieważne, mam obok. No, halo, gościu. Gościu, ty masz enchanty, ja nie mam z tobą szans. Nie no, gościu. Oj, nie wiem, czy mój challenge dojdzie do takiego skutku, jakiego chciałem. Ten typ mi zrzuci na bank TNT. Oj, może nie być za ciekawie. Spokojnie, widzu, nie wychodzę z tego filmu. Tam może mi się nie udało, nie pokazałem wam do końca, tylko dlatego, że po prostu zginęłem i straciłem to łóżko. Ale teraz próba numer 2. Dobra, let's go, let's go. I nadal ja się, widzowie, nie poddam. Wydaje mi się, że najpierw będę musiał rozwalić niestety sąsiada, a potem realizować moje plany, gościu. Czyli potem największą obudowę łóżeczka, więc wybierzmy się najpierw do mojego sąsiada. Ja nie muszę się do niego wybierać, on się wybiera sam do mnie, więc... Jezus Maria, jak mnie denerwuje, że mam zamiast dwójki mam na R wełniankę, więc to mnie strasznie denerwuje. No widzowie, pewnie się zastanawiacie, dlaczego nie widzicie kontynuacji tej drugiej ręki. Tylko dlatego, że straciłem łóżko. Więc nie ma sensu wam jej pokazywać. Szybko lecimy do próby numer 3. Do 3 razy sztuka. Oglądaj do końca. Okej, 2, 1, let's go. Nie wiem, czy sąsiadom, bo ja nie chcę rozwalać sąsiadów. Ja nie chcę, żeby oni się sami rozwalali i żeby mnie zostawili, ale to jest chyba, gościu, niemożliwe. Więc będę musiał sobie chyba rozwalić sąsiadów. Dobra, zjedzmy refilka. No ja go nie rozwalę, bo ma redstone. Nie wiem, czy ten typ robi ten sam challenge co ja, ale ja, gościu, cię muszę rozwalić, bo ty potem byś wbił do mnie i to było się już moja zabawa skończyła. Okej, musimy go gościa szybciutko rozwalić i potem będę się przejmował dalszymi planami. Dobra, widzowie, bo mi dwójeczka nie działa na klawiaturze, tylko dlatego, że znaczy zmieniłem sobie zamiast na dwójki, żebym miał po prostu tutaj na R i to mnie strasznie denerwuje. Pyk. Okej, ten typ ma loła. Teraz go tutaj niszczymy. Dobra, Greju, nie uciekniesz mi. Nie uciekniesz mi tutaj ani trochę chwili, gościu. Naprawdę taki jesteś. Taki jesteś. Najszybciej jak go mogę zniszczyć, to kupić fireballa. Dobra, ten typ się chce ze mną tak bawić, naprawdę. Nie szkoda ci, gościu, czasu. O. Oj! Dobra, no dalej. Spuszczaj, spuszczaj te TNT swoje. Niestety, widzowie, straciłem łóżeczko. A w ogóle, widzowie, szkoda gadać. Naprawdę. Nie ma co robić tego challenge'u. Ten challenge jest po prostu wykonywalny.
Żeby go coś zrobić tutaj. Serio, widzowie, nie dało się tam nic zrobić. Niestety, w tej trzeciej ręce straciłem beda. Mimo wszystko mega chciałem zrobić ten challenge, bo wiedziałem, że to jest fajne i czekałem w końcu, kiedy mi się to uda. I może powinienem spróbować czwarty raz. Ale widzowie, tak, spróbowałem. Czwarty raz. Teraz do 4 razy sztuka. Zobaczcie, jak mi wyszło. Okej, kupujemy proto. Cyk, procik. Nie, na razie to odstawiamy. Okej. Mamy plan. Blue, co ty chcesz osiągnąć? Kurde. No ja nie mogę. Dobra, Blue. Jedziemy z tobą. Niszczymy cię tu. Ile ty masz życia? Naprawdę takie problemy z tobą? No nie, no nie mogę. Jest, w końcu. O, drewno. Edstone'a jeszcze połóż. Ile ona ma życia? Ja nie mogę. O, jeszcze w zbrojce, jeszcze lepiej. Jeszcze lepszych itemów nie masz? Ja nie mogę. No i po challenge'u łóżka już nie mam. Ja nie mogę, to jest... A, w ogóle zniszczyłaś mi challenge. Ja nie mogę. No widzowie, niestety nie udało mi się zrealizować moich planów. Jak sami widzieliście, po tych paru arenkach po prostu się nie da nic zrobić. Ludzie chcą cię rozwalać i nie ma opcji, że z poziomem teraz Hypixela i z poziomem ludzi po prostu dam radę tak dobrze obudować łóżko, bo nie ma na to surowców. Bo ja muszę i rozwalić sąsiada, kupić wełnę. Oczywiście za pierwszym razem mi się nigdy nie udaje zniszczyć sąsiada, więc wiadomo, ta wełna trochę też swoje kosztuje. I gdy wydaję Irona już na wełnę, to już potem mnie na Redstone'a nie stać. A moi sąsiedzi byli na tyle dobrzy, że nie dało się ich zniszczyć. Więc niestety nie udało mi się zrobić zabudowy. Ta jedna ręka, gdzie już było blisko, tam gdzie już położyłem Ed, to już było bliziutko, ale niestety się nie udało. Jak wam się taki filmik podobał, choć czuję, że wam się nie podobał, to zostawcie łapeczkę w gry, subskrybujcie na dole kanał. No nic, napiszcie coś w komentarzu. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie i pa pa. A, zapomniałem, nie mam komentarzy. No ale i tak zostawcie łapeczkę i suba. Na razie.